Wydarzenia 24. Nowy kanał informacyjny przez całą dobę. Najważniejsze wydarzenia co 30 minut. I zespół, który tworzy najbardziej wiarygodny serwis informacyjny w Polsce. Wydarzenia 24. Zawsze na bieżąco. Codziennie dzieje się coś, co wpływa na naszą rzeczywistość. Warto być na bieżąco. Dlatego stworzyliśmy nowy kanał informacyjny. Wydarzenia 24. Serwisy informacyjne co 30 minut. Najważniejsze wydarzenia z kraju i ze świata. I zespół, który tworzy najbardziej wiarygodny program informacyjny w Polsce. Wydarzenia 24. Zawsze na bieżąco.